Czy wiedzieliście, że tysiące emerytów w całej Polsce mogło przeoczyć najważniejszą zmianę w systemie emerytalnym od lat? To, co dzieje się w Z U S-ie w tym miesiącu, może całkowicie odmienić waszą sytuację finansową. I nie mówię tutaj o kilku złotych w górę czy w dół. Mówię o prawdziwym wsparciu, które może zmienić codzienne życie setek tysięcy seniorów. Dzisiaj odkryjemy razem, co dokładnie się zmienia i dlaczego większość z was może o tym nie wiedzieć. Pamiętacie, jak jeszcze dwa miesiące temu staliśmy w kolejkach przed oddziałami ZUS? Pamiętacie te niekończące się formularze, te pytania, na które nikt nie potrafił odpowiedzieć wprost? Ja do dziś pamiętam panią Halinę z Krakowa, która opowiadała mi swoją historię. siedemdziesiąt dwa lata, czterdzieści lat pracy w szpitalu jako pielęgniarka, a emerytura ledwo wystarcza na leki i rachunki. Mówiła mi ze łzami w oczach, pracowałam całe życie uczciwie, a teraz liczę każdą złotówkę. I wiecie co, pani Halina nie jest wyjątkiem, to jest codzienność milionów polskich emerytów, ale dzisiaj mam dla was informację, która może wszystko zmienić. Od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS wprowadza nowe zasady. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapamiętajcie tę datę, bo to właśnie od tego momentu w życie wchodzą zmiany, o których za chwilę opowiem. I uwierzcie mi, to nie są kosmetyczne poprawki. To prawdziwe wsparcie dla tych, którzy najbardziej go potrzebują. Ale zanim przejdę do szczegółów, muszę wam powiedzieć coś ważnego. Te zmiany nie dotyczą wszystkich automatycznie. Nie otrzymacie S M S, nie przyjdzie list, nikt nie zadzwoni do waszych drzwi. I właśnie dlatego nagrywam ten materiał, bo jeśli o tym nie wiecie, możecie stracić prawo do świadczeń, które wam się należą, możecie przegapić termin, możecie zostać w tyle, podczas gdy wasi sąsiedzi, wasze koleżanki z osiedla już skorzystają z nowych możliwości. Więc o co właściwie chodzi? Co takiego wprowadza ZUS od pierwszego listopada? Zacznijmy od początku, żebyście wszystko dokładnie zrozumieli, bo szczegóły są tutaj kluczowe. Przede wszystkim, i to jest informacja numer jeden, od pierwszego listopada rusza program dodatkowego wsparcia dla emerytów o najniższych świadczeniach. Jeśli wasza emerytura nie przekracza tysiąca sześciuset złotych miesięcznie, słyszycie dobrze, tysiąca sześciuset złotych, możecie ubiegać się o dodatkowe świadczenie. To świadczenie wynosi do trzystu złotych miesięcznie. trzysta złotych co miesiąc przez cały rok. Wyobraźcie sobie, co można zrobić z dodatkowymi trzystoma złotymi miesięcznie. To prawie osiemset złotych na leki w przeciągu trzech miesięcy. To możliwość kupienia ciepłego płaszcza na zimę.
To spokój, że starczy na rachunki za prąd, które ostatnio poszły w górę. Dla wielu z Was to różnica między ledwo wiązaniem końca z końcem, a życiem w minimalnym, ale jednak większym komforcie. Ale i tutaj zaczyna się najważniejsza część, więc słuchajcie uważnie. Aby otrzymać to dodatkowe świadczenie, musicie złożyć wniosek. Powtarzam, musicie złożyć wniosek. ZUS nie przyznaje tego automatycznie. Nie wystarczy, że macie niską emeryturę. Musicie aktywnie zgłosić się po to wsparcie. I wiecie, co jest w tym najgorsze? Większość emerytów o tym nie wie. Większość siedzi w domach, martwi się o rachunki, a nawet nie wie, że pomoc jest na wyciągnięcie ręki. Wiem, o czym teraz myślicie. Kolejne papiery, kolejne formularze, kolejna wyprawa do zusu, gdzie będziecie stać w kolejce godzinami. Rozumiem to. Sam widziałem te kolejki, ale tym razem jest inaczej. I to jest właśnie ta dobra wiadomość, o której mówiłem na początku. ZUS w końcu zrozumiał, że nie wszyscy seniorzy czują się komfortowo z internetem. Nie wszyscy mają komputery, nie wszyscy mają dzieci czy wnuki, które mogłyby pomóc. Dlatego wprowadzili uproszczoną procedurę. Wniosek można złożyć na trzy sposoby. Po pierwsze, online, przez platformę P U E ZUS, jeśli ktoś z Was jest obeznany z komputerem. Po drugie, pocztą, zwykłym listem poleconym. Formularz jest dostępny na stronie ZUS do wydrukowania. A po trzecie, i to jest najważniejsze, osobiście w każdym oddziale ZUS, gdzie pracownicy pomogą Wam wypełnić wszystko krok po kroku. Ale uwaga, i tutaj pojawia się element, który może Was zaskoczyć. Termin na złożenie wniosku to trzydzieści dni od pierwszego listopada. To znaczy, że macie czas tylko do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. trzydziestego listopada. Zakreślcie sobie tę datę w kalendarzu. To bardzo ważne, bo jeśli przegapicie termin, stracicie prawo do pierwszej transzy wypłat. A to oznacza, że zamiast otrzymać pieniądze już w grudniu, będziecie musieli czekać do kolejnego okresu rozliczeniowego, czyli do stycznia, a może nawet lutego. Rozumiem, że to wszystko może brzmieć skomplikowanie. Wiem, że niektórzy z Was mogą czuć się przytłoczeni tym nagraniem. Dlatego teraz zróbmy szybkie podsumowanie, żebyście mogli spokojnie wszystko sobie poukładać. Po pierwsze, od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS wprowadza dodatkowe wsparcie dla emerytów. Po drugie, jeśli wasza emerytura jest niższa niż tysiąc sześćset złotych, możecie otrzymać dodatkowe trzysta złotych miesięcznie. Po trzecie, musicie złożyć wniosek do trzydziestego listopada. Po czwarte, można to zrobić online, pocztą lub osobiście w zusie.
To są cztery najważniejsze informacje. Zapisujcie je sobie, zróbcie zdjęcie ekranu, poproście kogoś, żeby wam to zanotował. To naprawdę istotne. Ale historia się tutaj nie kończy. Jest jeszcze coś, o czym muszę wam powiedzieć. Coś, co może być równie ważne, a o czym prawie nikt nie mówi. Oprócz tego nowego programu wsparcia ZUS wprowadza również zmiany w zasadach waloryzacji. I tutaj nadchodzi prawdziwy zwrot akcji, bo to, co usłyszycie za chwilę, może dotyczyć absolutnie każdego z was, niezależnie od wysokości emerytury. Dotychczas waloryzacja odbywała się raz w roku, w marcu. Pamiętacie te marcowe podwyżki? Czasem to było kilkadziesiąt złotych, czasem trochę więcej, ale zawsze przychodziło to tylko raz do roku. Od roku dwa tysiące dwudziestego szóstego ZUS testuje nowy system, półroczną waloryzację. Co to oznacza? Oznacza to, że zamiast jednej podwyżki w marcu będziecie otrzymywać dwie mniejsze podwyżki. Jedną w marcu, drugą we wrześniu. Dlaczego to takie ważne? Bo inflacja nie czeka. Ceny w sklepach rosną przez cały rok. Rachunki za gaz rosną przez cały rok. A jeśli waloryzacja przychodzi tylko raz w roku, to przez pozostałe jedenaście miesięcy wasza emerytura realnie traci na wartości. Z nowym systemem będzie sprawiedliwiej. Będziecie dostawać podwyżki częściej, co oznacza, że wasza siła nabywcza będzie lepiej chroniona. Wracając do pani Haliny, o której mówiłem na początku, spotkałem ją tydzień temu. Dowiedziała się o nowych zasadach od swojej córki, która akurat zobaczyła informację w internecie. Pani Halina złożyła wniosek w pierwszym tygodniu listopada. Teraz czeka na decyzję. Mówi, że pierwszy raz od lat czuje nadzieję, że może te trzysta złotych ekstra pozwoli jej kupić nowe okulary, bo te stare już prawie nie nadają się do użytku. A może wreszcie pójdzie do dobrego dentysty, na którego od lat nie mogła sobie pozwolić. Rozumiecie teraz, dlaczego to takie ważne? To nie są wielkie pieniądze dla polityków czy urzędników, ale dla was, dla zwykłych ludzi, którzy uczciwie pracowali przez całe życie. To może być różnica między godnością a upokorzeniem, między spokojem a stresem. I właśnie dlatego nagrałem ten materiał, bo wiem, że telewizja o tym nie mówi wystarczająco głośno, gazety piszą małym drukiem, urzędnicy wysyłają oficjalne komunikaty, które nikt nie rozumie, a wy macie prawo wiedzieć. Macie prawo do tych pieniędzy, macie prawo do wsparcia, które wam się należy. Więc co teraz zrobić? Zaraz wam to dokładnie wytłumaczę, krok po kroku. Jeśli wasza emerytura jest niższa niż tysiąc sześćset złotych, nie czekajcie. Jutro, pojutrze, w tym tygodniu wybierzcie sobie moment i zajmijcie się tym. Jeśli macie internet, wejdźcie na stronę ZUS, szukajcie zakładki Nowe świadczenie dla emerytów i tam znajdziecie wszystkie informacje.
Jeśli nie macie internetu, idźcie do najbliższego oddziału ZUS. Nie bójcie się. Pracownicy są tam po to, żeby wam pomóc. Powiedzcie im, chciałbym złożyć wniosek o dodatkowe świadczenie od pierwszego listopada. Oni będą wiedzieli, o co chodzi. A jeśli sami nie możecie, poproście dzieci, wnuki, sąsiadów. To naprawdę nie jest skomplikowane, kiedy ma się kogoś, kto pomoże. Ale kluczowe jest to, żeby to zrobić przed trzydziestego listopada. Nie odkładajcie tego na później. Nie mówcie sobie, zrobię to kiedyś. Bo to kiedyś może skończyć się tym, że przegapicie termin. I jeszcze jedna rzecz. Jeśli znacie kogoś, kto mógłby skorzystać z tego programu, waszą koleżankę z bloku, sąsiada, kogoś z parafii, powiedzcie im o tym. Pokażcie im to nagranie, wydrukujcie dla nich najważniejsze informacje. Bo niestety, tak jak mówiłem, większość ludzi o tym nie wie, a to wsparcie naprawdę może im pomóc. Wiem, że to było dużo informacji naraz. Wiem, że niektórzy z was mogą się czuć przytłoczeni, ale chciałem wam to wszystko dokładnie wytłumaczyć, bo wierzę, że wiedzieć to umieć. A kiedy wiecie, co wam się należy i jak to zdobyć, możecie rzeczywiście coś zmienić w swoim życiu. Pamiętajcie, pierwszego listopada start programu tysiąc sześćset złotych, limit emerytalny trzysta złotych miesięcznie, wysokość dodatkowego świadczenia trzydziestego listopada, ostateczny termin na złożenie wniosku. To są cztery liczby, które musicie zapamiętać. Jeśli podobał wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z wszystkimi zmianami w zusie, z waloryzacją, dodatkami, nowymi przepisami, zostańcie z nami. Kliknijcie subskrypcję pod tym filmem, włączcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo regularnie przygotowuję dla was takie materiały, tłumaczę wszystko prostym językiem, bez urzędniczego bełkotu. Jesteście ważni, wasze emerytury są ważne i macie prawo rozumieć, co się dzieje z waszymi pieniędzmi. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i pamiętajcie, nie jesteście sami. Jesteśmy tutaj, żeby wam pomagać. Do zobaczenia w kolejnym materiale.